Witajcie w Kotlet T V. W dzisiejszym odcinku przygotujemy chlebek oszukany. Oszukany, bo tak naprawdę nie ma tutaj ani drożdży, ani zakwasu. Konsystencji przypomina troszkę ciasto, jednak w smaku bliżej mu chyba do chleba. A na początku rozcieram w moździerzu ziarna kolendry. Następnie odmierzam mąkę żytnią razową i wsypuję ją do miski. Zamiast mąki żytniej możecie użyć również mąkę pszenną razową. Do tego dodaję proszek do pieczenia, troszkę soli do smaku, wbijam jajka, dolewam wodę, troszkę oliwy, możecie ją zastąpić również olejem, dodaję roztarte ziarna kolendry, a także dosłownie kilka kropli octu jabłkowego. To wszystko mieszam za pomocą łyżki, a następnie przekładam do foremki wyłożonej papierem do pieczenia. Ciasto wstawiam do nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni piekarnika i piekę około czterdziestu minut, aż wbity w środek drewniany patyczek będzie suchy. Kroję po całkowitym wystudzeniu. I tak jak już wspomniałam, ten chleb troszkę przypomina ciasto, ale spokojnie nadaje się na kanapki. Życzę Wam smacznego, a po więcej przepisów zapraszam na stronę w w w kropka kotlet kropka t v, a także na nasz kanał na YouTubie.